Instagram właśnie wprowadził nową funkcję, która może być przerażająca dla większości użytkowników. O co chodzi? O lokalizację i mapę z waszą lokalizacją aktualizowaną na bieżąco. Ta funkcja została właśnie uruchomiona. Wielu użytkowników zgłasza, że mimo że nie wiedzieli oni o istnieniu takiej opcji albo wręcz myśleli, że jest ona wyłączona, to pokazywała na bieżąco ich lokalizację w aplikacji Instagrama innym użytkownikom bez ich wiedzy i zgody tak naprawdę, mimo że Meta zarzeka się, że zgodę od użytkownika potrzebuje, no ale jak wiecie, generalnie może to być zawsze takie dosyć szemrane i często jakaś opcja jest włączona, myślimy, że ona jest włączona lub wyłączona, o czym opowiadałem w innym odcinku. Facebook wrzuca Twoje zdjęcia do swojej chmury bez Twojej wiedzy, ale mapa z lokalizacją użytkownika w aplikacji społecznościowej brzmi znajomo. No tak, bo Snapchat zrobił to już ponad dziesięć lat temu i okazuje się, że Instagram znowu kradnie od Snapchata, no bo ukradli co? Wiadomości prywatne, ukradli story, no i teraz kradną mapę i w międzyczasie jeszcze pewnie pełno innych rzeczy. Oficjalnie ta funkcja została wprowadzona po to, żeby łatwiej znajdować różne miejsca na mapach, a dodatkowo po to, żeby można się łatwiej umawiać ze znajomymi. Natomiast nieoficjalnie są dwa powody. Po pierwsze, oczywiście lokalizacja to jest złoto dla reklamodawców i Facebook może jeszcze bardziej i skuteczniej i drożej sprzedawać wasze dane i lepiej targetować reklamy, które kupują reklamodawcy na platformie Instagram. A drugi powód to jest prawdopodobnie rozwijanie map Facebooka, które są dostępne na przykład w nowych okularach Ray-Ban Meta Display, które mają mapy facebookowe, nie google'owe, nie Apple'owe, a facebookowe i ta funkcja może być właśnie przeznaczona do rozwijania i zwiększania precyzji w tych mapach. Oczywiście Meta zasłania się, że wszystko można ustawić w ustawieniach, czyli zmienić na przykład to, do kogo ma być ta lokalizacja udostępniania, a jeśli chodzi natomiast o to, gdzie to aktualnie działa, to jest to na razie tylko na terenie Stanów Zjednoczonych, ale Meta już zapowiedziała, że planuje tę funkcję wprowadzić także do innych krajów i na inne regiony, więc uważajcie, bo być może już niedługo Instagram będzie udostępniać waszą lokalizację bez waszej wiedzy i ktoś będzie mógł was po prostu stalkować. A żeby być na bieżąco z takimi nowinkami, koniecznie zaobserwuj ten profil i daj znać w komentarzu, czy ty uważasz, że funkcja lokalizacji na Instagramie jest potrzebna.